Kochani, witajcie! W naszym kolejnym odcinku odwiedzamy miejscowość Lazise. Jesteśmy, a raczej byliśmy tam miesiąc temu i oto wspomnienia z tejże wycieczki. Z miejscowości Sirmione bierzemy prom o ósmej trzydzieści rano. Sama podróż nie jest daleka, ale ponieważ prom zatrzyma się w kilku miasteczkach, zajmuje nam około godziny, aby dotrzeć do miejsca docelowego. Ciepły letni wiatr rozwiewa nasze grzywki i cała wycieczka jest bardzo miła, gdyż widoki są przepiękne, jak widać zresztą. Szczególnie w taką śliczną pogodę, jaka nam się trafiła. Mijamy miejscowości Garda, Bardolino i Cisano. Wszystkie wyglądają niesamowicie i każdą z nich, z nich chciałoby się zobaczyć z bliska.
Właśnie wpływamy do miejscowości Lazise. Podobno jest tutaj jakiś fajny market i już z daleka widzimy, tego może za bardzo nie widać na wideo, ale widzimy, że jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo straganów.
Zaraz będziemy bliżej, to będzie widać.
Mam nadzieję, że nie będzie tam noży samoostrzących się, selfie pałek i innych tego typu rzeczy, bardziej coś fajnego i lokalnego.
Salami.
O, i sery!
I mortadelle.
Je. Zaraz się dowiemy. Cały brzeg zastawiony.
Albergo.
Najpierw zobaczymy, co jest ciekawego w mar- na markecie. Jeżeli jest coś ciekawego, to się przejdziemy trochę dalej. Jeżeli nie, to idziemy zwiedzać miasteczko.
O. Widzicie łzy w oczach. Mm.
Pani ma całą torbę trufli.
Mhm.
Guck mal, da hast du da drin, das gibt's ja gar nicht. Darf ich mal gucken? Guck mal, Fabi. Ist das geil? Mega.
Czarne złoto. Sebastian, krzywo zaparkowałeś. Zobacz.
Sorry. Kierownica nie z tej strony i mnie się pomyliło.
No właśnie. Brzmi, to było ostatni raz. Dobra, idziemy na piwo.
Także nie wydaje mi się, żeby było coś e, specjalnego tylko w tym miejscu.
No nie. No to to powiemy.
No.
To powiemy na wideo, co jest. O, już się nagrywa?
O. Si, si.
Hmm? Się nagrywa.
Mm.
Się samo włącza.
Czemu tak?
I ciągle coś jemy. Albo ja przynajmniej coś jem na tym wideo. Zdrówko. Jesteśmy w Lazise. Byliśmy na takim ulicznym markecie.
No, dopiero go liznęliśmy tak naprawdę.
No ale tak naprawdę byliśmy już w tego typu marketach w kilku miejscach.
No.
Nie w Gardzie, tylko w ogóle we Włoszech. Tak naprawdę wszędzie jest to samo. Nie mówię tutaj z pogardą ani nic takiego, tylko że w wielu miejscach jest to samo, te same rzeczy. Wyroby ze skóry i e, ceramika e, i lokalne jedzenie, sery i wędlinki.
No przepyszne, no. Próbowaliśmy salami różne, serki, kawałki.
Mhm, mhm, mhm. Także jeżeli będziecie, bo tak myślimy, że jeżeli będziecie nad jeziorem Garda, to w Sirmione, tam gdzie jesteśmy, jest, jest napisane każdy dzień, jakie są uliczne markety, w którym, w którym mieście jakie są uliczne markety. I wydaje nam się, że w każdym z tych dni to są te same stanowiska, ci sami ludzie.
Będą ci sami ludzie po prostu, tylko z dnia na dzień jadą sobie w inne miejsce i tam się rozkładają.
Mm. Bo oni są tak jakby vanami poprzyjeżdżali, więc wydaje nam się, że to po prostu bez względu na to, gdzie pojedziecie, będzie to samo.
A mieliśmy w ogóle, mieliśmy w ogóle jechać do Riva del Garda dzisiaj rano, ale już nie było miejsc na promie, bo jeden, pierwszy ten odcinek to jest na takim wodolocie i tam jest tylko pięćdziesiąt osób, tak?
Mieliśmy jechać do Riva tak? Z Sirmione, tam gdzie zostajemy, było tylko pięćdziesiąt, można kupić miejsc, więc myśmy się już nie załapali, bo byliśmy dziesięć minut za późno.
Sirmione jest pięćdziesiąt osób. Tak. No wczoraj nie byłoby problemu, pan, pan się śmiał sam, a, a dzisiaj mówię, jakoś wszyscy chcieli do, do Limone przede wszystkim.
Może w Limone albo Rivie dzisiaj też jest market, bo w sumie nie zwróciliśmy na to uwagi.
Też coś może być. Bo ten, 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 ten wodolot właśnie najpierw płynie, płynie do Limone i z Limone, z Limone jest przesiadka do Riva del Garda. Także spróbujemy jutro rano.
Spróbujemy jutro. Mhm.
Tylko musimy przyjść trochę wcześniej. I tak byliśmy wcześniej rano, ale już nie było miejsc.
No byliśmy po ósmej, ósma trzydzieści gdzieś jakoś tak.
Jakoś tak, no.
Mhm. No.
Ale nie żałujemy, bo tu jest też naprawdę bardzo fajnie. Też bardzo fajne miasteczko.
Ten cały market jest z tyłu za nami, uliczka z tyłu. Jeszcze tam wrócimy, ale mm, chcieliśmy gdzieś odejść trochę dalej, żeby nie było zbytnio tłumów, bo cały ten tłum jest tylko tam, gdzie jest market.
A jest przepiękny dzień, jest naprawdę bardzo ciepło.
Uliczkę dalej się odejdzie, jest e, fajniej, jest, znaczy pusto bardziej.
No.
Całkiem inaczej niż Como. Kompletnie co innego.
Como jest mniej, mniej turystów. Mniej turystów i um,
To znaczy, no w tym czasie, co my byliśmy w Como.
no zawsze porównujemy wrzesień, ale mniej i zazwyczaj oni jakby, nie wiem, przyjeżdżają i wyjeżdżają tego samego dnia.
Tak można porównać, nie? O tej porze roku.
Chociaż tu chyba też, tu chyba też.
Bardzo często takie, że ludzie przyjeżdżają na jeden dzień, maksymalnie na dwa dni.
Ale tam nie ma takich marketów chyba.
Nie, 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 nie.
Tam chyba nie ma takich.
Znaczy może i gdzieś tam jest po jednej albo po drugiej stronie.
A jeżeli są, to malutkie, bo nie widzieliśmy.
Nie szukaliśmy, jak byliśmy nad Como, także nie wiemy tak naprawdę.
Za rok pojedziemy do Como. <laughs> To porównamy.
No.
No dobra.
I się relaksujemy w tej chwili.
Się relaksujemy. To tyle na teraz. A na tyłach tego marketu port i piękne, piękne widoki. A tam z tyłu tak nie widać za bardzo, ale są śliczne szczyty. Zrobimy.
O, widok jest niesamowity.
To są Dolomity.
Przepiękny. Ktoś bojki złapał i leży na
Mhm.
Odkryliśmy fajny kawałek brzegu i przeszliśmy się, ale niezbyt daleko. Później zawróciliśmy, aby zobaczyć pozostałą część miasteczka i co jest po drugiej stronie portu.
O, jakiego pieska pan niesie.
Mhm.
Lazise to mała miejscowość, około sześciu i pół tysiąca mieszkańców. Jego dwie największe atrakcje to wody termalne, ośrodek taki podobny jak w Sirmione, który Wam pokazywaliśmy we wcześniejszym wideo, i park zabaw Gar- Gardaland, coś na wzór Disneylandu. Rocznie przybywa tu około trzech milionów turystów.
I znowu lody, no bo jakbyż bez lodu we Włoszech. Chcesz spróbować?
Nie, myślę, że ja na pewno jest
<laughs>
Najbardziej zatłoczone było wszystko przy samym markecie, a dosłownie dziesięć metrów dalej dużo mniej ludzi, spokojniej i jeszcze piękniej. Widzimy tutaj mury trzynastowiecznego zamku wybudowanego przez tę samą zamożną rodzinę w Scaligeri, co w Sirmione. Zamek jest w prywatnych rękach i zamknięty dla publiki, ale mury są zadbane i odrestaurowane, a spacer wokoło bardzo przyjemny.
Serciu. A w wózeczku piesek.
I w tę stronę pochodziliśmy, obejrzeliśmy, co się dało. Nie chcieliśmy zbyt daleko odchodzić, aby wrócić na czas i złapać prom powrotny. Mieliśmy jednak jeszcze trochę czasu, więc nie było pośpiechu. Znaleźliśmy totalnie bezludną uliczkę, która prowadziła do brzegu jeziora. Postanowiliśmy spędzić tu resztę czasu. Słodkie lenistwo przy wodzie z kaczkami i w słoneczku. Nad głowami rosło drzewo granatu z dojrzewającymi już owocami. I tak minęło nam popołudnie. Nie byliśmy głodni, więc dopiero obiad o kolację zjedliśmy po powrocie. Serdecznie polecamy Lazise na taki przyjemny odpoczynek. Kochani, serdecznie Wam dziękujemy za Waszą uwagę. Zapraszamy do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.